Dzień dobry, witajcie 195 dnia serii Codziennie do matury. Dzisiaj jak zwykle trzy zadania. Pierwsze z nich to będzie stereometria, takie bardziej rozbudowane zadanie za 5 punktów. Zadanie drugie to będzie trygonometria, a w zadaniu trzecim geometria analityczna. Więc dzisiaj dużo aspektów geometrycznych przed nami. Zachęcam oczywiście do samodzielnego rozwiązania zadań. Nie zapomnijcie potem obejrzeć filmu do końca, tam przygotowałem dla Was rozwiązania. Dzięki za wszystkie suby, dzięki za wszystkie lajki, za wszelkie wsparcie, które mam od Was. Jestem naprawdę bardzo wdzięczny. Teraz życzę Wam powodzenia, wrzucajcie pauzę i lećcie z zadaniami. Lecimy z zadaniem pierwszym. Mamy podaną objętość takiego ostrosłupa, jak na rysunku, wynosi ona 27 pierwiastków z 3. Znamy też długość krawędzi podstawy, wynosi ona 6. Wiemy, że jest to ostrosłup prawidłowy trójkątny, a więc wszystkie krawędzie podstawy są takie same, jest to trójkąt równoboczny. No i krawędzie boczne też są względem siebie takie same. Naszym zadaniem jest policzenie pola powierzchni całkowitej tego ostrosłupa, czyli suma pól wszystkich ścian. Zrobiłem kilka rysunków, żeby tutaj lepiej całą sytuację zwizualizować. O, tu mi się coś pomazało, to ja to szybko pościeram i dopiszemy. Ten mały trójkącik tutaj to jest trójkąt ABC. Jest to nasz trójkąt w podstawie, jest to trójkąt równoboczny. ABS, jak widzicie, to jest ściana boczna. No i ten SEO, no właśnie SEO to jest taki trójkącik, który tutaj mamy jeszcze odcinek OE, który nam się bardzo przyda za chwilę. I tutaj taką przerywaną zieloną linią stworzę odcinek, który będzie wysokością ściany bocznej. O, w taki oto sposób. I teraz mam SOE, tak samo nawet oznaczyłem tutaj wszystkie wysokości. Dorysuję jeszcze tutaj w podstawie, bardzo ważne, też może przerywaną linią wysokości tej podstawy. Wszystkie wysokości, bo chcę przypomnieć o jednej bardzo ważnej własności. W trójkącie równobocznym wysokości są jednocześnie środkowymi, czyli są jednocześnie odcinkami opuszczonymi na środek przeciwległego boku. Trójkąt równoboczny pod tym kątem jest wyjątkowy. Dlaczego o tym mówię? No za chwilę będę chciał wykorzystać pewną bardzo istotną własność. Tu jeszcze oznaczę ten odcinek OE, który będzie nam za chwilę bardzo potrzebny. Mam nadzieję, że teraz to wszystko widzicie. Starałem się zrobić tutaj takie rzuty, które pozwolą nam spojrzeć dwuwymiarowo na ten trójwymiarowy obraz. I teraz co zrobimy? Zaczniemy od policzenia wysokości ostrosłupa, czyli odcinka SO. Wykorzystamy do tego objętość. W jaki sposób? Objętość ostrosłupa V jest równe 1/3 pola podstawy razy wysokość ostrosłupa. Pole podstawy szybko policzę, bo jest to pole trójkąta równobocznego. Pole tego trójkąta możemy policzyć z wzoru a kwadrat pierwiastków z 3 podzielić na 4. A kwadrat to jest 6 kwadrat, czyli 36 pierwiastków z 3 na 4 i przez 4 możemy skrócić, dostaniemy 9 pierwiastków z 3. To jest pole powierzchni naszej podstawy. Wysokości nie znamy, ale to dobrze, bo ta wysokość właśnie będzie do policzenia, bo znamy objętość. A więc 27 pierwiastków z 3 równa się 1/3 razy pole podstawy 9 pierwiastków z 3 razy szukana wysokość. Tutaj możemy trójeczkę ładnie skrócić z dziewiątką, zostanie nam tu 3. Możemy stronami podzielić przez pierwiastek z 3, co spowoduje redukcję tego pierwiastka tutaj i tutaj, a możemy nawet jeszcze zaszaleć i zamiast tylko przez pierwiastek z 3 skracać, to skrócić przez 3 pierwiastki z 3, żeby się od razu pozbyć tej trójki, tutaj tej czerwonej, o tej o, ciach, ciach, nie 3, tylko 1, no i 27 też nam się skróci do dziewiątki. Ale wielka redukcja. Mam nadzieję, że nie przesadziłem z tym mazaniem tutaj i jest to dla Was w miarę jasne, ale dzięki tym wszystkim redukcjom i uproszczeniom dostajemy h równe 9. To jest SO odcinek, czyli tu mamy w tym momencie już dziewiątkę i będziemy dalej liczyć. Teraz czas na odcinek OE. Po co mi potrzebne OE w ogóle, może spytacie? Dlatego, że chcę stworzyć trójkąt SOE, dzięki któremu, jest to trójkąt prostokątny, policzę wysokość ściany bocznej SE. No ale bez OE sobie nie poradzę. Nie będzie to zbyt trudna rzecz, ponieważ w środkowych, może właśnie dlatego Wam mówiłem o tej informacji na początku, że środkowe przecinają się, właśnie, że wysokości są środkowymi. Bardziej tak, bo w sumie ważnej takiej informacji o środkowych Wam nie powiedziałem. Najważniejszej w tym wszystkim. Środkowe przecinają się w stosunku 2 do 1 Czyli jeśli ten odcinek jest równy 2x, to ten odcinek jest równy x. Podobnie tutaj, jeśli ten jest równy 2x, to ten jest równy x. Wszystkie środkowe tak mają, a w trójkącie równobocznym są jednocześnie wysokościami. Więc jakbym tak przypadkiem policzył wysokość tego trójkąta, to nie będzie trudne. Może nawet tu to zrobię. Tu zapiszę wysokość, no jak to nie zapiszę, może tak po prostu, trójkąta. Będziecie wiedzieć, że mówię o tym trójkącie. Wysokość też jest wzór na nią. Jest to A pierwiastków z 3, czyli 6 pierwiastków z 3 na 2. Po skróceniu dwójeczki 3 pierwiastki z 3. Skoro 3 pierwiastki z 3 to cała wysokość i podzielilibyśmy to na 3x, to sam pojedynczy x, sam pojedynczy odcinek OE w tym przypadku będzie równy po prostu 1/3 z całej wysokości, więc pierwiastek z 3. No to jak mam odcinek OE, pierwiastek z 3 i mam dziewiątkę wysokość, to policzenie wysokości SE, wysokości ściany bocznej SE, to już będzie formalność. Liczymy SE do kwadratu równa się to do kwadratu, czyli 3, plus to do kwadratu, czyli 81, daje nam to 84, a jak spierwiastkujemy to stronami, co zresztą zrobimy, to dostaniemy SE równe pierwiastek z 81, 84, przepraszam za przejęzyczenie, jest bardzo późna pora, więc się trochę przejęzyczam. Możemy to wyłączyć jako 4 razy 21, więc to wyrażenie będzie równe 2 pierwiastki z 21. Tyle wynosi SE. Dobra, mamy SE policzone, to teraz tylko potrzebujemy policzyć, ile wynoszą pola powierzchni tych wszystkich ścian i zsumować je do siebie. To wiem, że tak skaczę trochę jak szalony, ale mam nadzieję, że się tutaj jakoś połapiemy w tym wszystkim. Tutaj policzę te pola powierzchni. Na niebiesko ostatecznie. Pole podstawy znam. Nie będę mieszał, mam podane 9 pierwiastków z 3. Tutaj wykorzystam najprostszy wzór na pole trójkąta, czyli 1 druga, może jak tutaj jak to zapisać, może pole ściany bocznej. To będzie chyba jasne. Będzie 1 druga razy podstawa, czyli razy 6, razy wysokość, czyli 2 pierwiastki z 21. Skróćmy co się da, na przykład dwójkę z dwójką i dostajemy 6 pierwiastków 21. To jest jedna ściana boczna. Pole całkowite, które zakończy już naszą walkę z tym zadaniem, to jest suma pola podstawy, czyli 9 pierwiastków z 3 plus trzykrotnie ściana boczna, którą przed chwilą policzyliśmy, dlatego że mamy trzy identyczne ściany boczne, czyli 3 razy 6 pierwiastków z 21, a więc 18 pierwiastków z 21. Mam nadzieję, że w tym zapisie nie było zbyt dużo chaosu dzisiaj, że widzicie, co się tutaj gdzie dzieje, chociaż nie pisałem wszystkiego koło siebie, ale po spokojnej analizie, jak widzicie, możemy dojść do tego wszystkiego. Najpierw wysokość ostrosłupa policzona tutaj. Potem pole powierzchni, znaczy może najpierw pole powierzchni podstawy potrzebne do policzenia wysokości. Czyli może ponumeruję kroki. Krok pierwszy, pole powierzchni podstawy. Krok drugi, policzyliśmy wysokość całego ostrosłupa. Krok trzeci, długość odcinka OE. Krok czwarty, długość odcinka SE. I krok piąty, koniec imprezy, czyli podliczenie pól powierzchni. Tyle na dzisiaj, znaczy na dzisiaj, tyle na dzisiaj z tym zadaniem. A teraz przechodzimy do zadania numer 2. Lecimy z zadaniem drugim. Ono będzie dość szybkie. Mamy trójkąt prostokątny. Znamy jedną przyprostokątną, jest równa 3, przeciwprostokątną jest równą 8. Mamy policzyć przybliżoną wartość kąta alfa, określić, w którym z tych przedziałów ten kąt alfa się znajduje. I roztrzaskamy to ekspresowo za pomocą trygonometrii. A więc znajdujemy funkcję trygonometryczną, która użyje tych dwóch boków, aby szybko ją wyznaczyć. I będzie to sinus, dlatego że sinus bierze bok naprzeciwko kąta i przeciwprostokątną. A więc sinus kąta alfa będzie równy 3 na 8. Jak policzymy to na kalkulatorze? Na przykład na kalkulatorze, bo oczywiście moglibyśmy to spróbować rozszerzać, ale kalkulator bardzo szybko rozwiązuje ten problem. Dostajemy 375 tysięcznych. Dlaczego ja to w ogóle policzyłem na kalkulatorze i zapisałem w tej postaci, skoro mam takie śliczne 3 ósme? Dlatego, że planuję w tym wszystkim jeszcze zajrzeć do tablic matematycznych i znaleźć takie właśnie wartości. To są kąty w stopniach podane, kąty alfa, to są sinusy kątów alfa, to są kosinusy kątów alfa, a to są tangensy.
Kątów alfa. I jeśli ja mam 375 tysięcznych i spojrzę na kąty, to okazuje się, że akurat to, co ja tutaj poszukuję, jest gdzieś pomiędzy 22 a 23 stopniem. A więc alfa będzie się zawierał gdzieś tutaj, może napiszę tak, że alfa będzie większy od 22 stopni, ale za to będzie mniejszy od 23 stopni. Tak wynika z tablic. Więc jest gdzieś tutaj i poszukajmy, w którym z tych przedziałów jest to opisane. No ten kąt pomiędzy 22 a 23 ewidentnie zawiera się tutaj w podpunkcie C, gdzie jest przedział pomiędzy 21 a 24 stopniem. A więc zaznaczam właściwą odpowiedź i nie przedłużam już dzisiaj. Długo pomęczyłem się dzisiaj z zadaniem pierwszym. Wystarczy. Przejdźmy do ostatniego. Ostatnie zadanie dzisiaj. Mamy dwa okręgi. Jeden o środku w S1, współrzędne 2, 1, S2 o środku 5, 5. W przypadku tego S1 wiemy, że ma promień równy R, a ten S2 ma promień równy 4. Zrobiłem taki rysuneczek, który ma nam zwizualizować całą sytuację. Mamy zbadać, jak mają wyglądać długości promieni, jeśli te dwa okręgi są styczne zewnętrznie. Styczne zewnętrznie to znaczy, że dotykają się jednym punktem w taki sposób i dwa okręgi będą styczne zewnętrznie tylko wtedy, jeśli odległość między dwoma środkami okręgów jest równa sumie promieni. Zapiszę tutaj jeszcze kilka informacji, na przykład wzór na długość odcinka, który mi się przyda, no i tę informację, o której Wam wspomniałem. Długość odcinka S1, S2, czyli odległości pomiędzy tymi środkami, musi być równa sumie promieni. Wtedy zachodzi warunek styczności zewnętrznej dwóch okręgów. I policzmy, co możemy. Policzmy długość odcinka S1, S2, podstawiając pod wzór tutaj na długość odcinka. Oczywiście zamiast AB umieszczamy S1 i S2. A więc długość odcinka S1, S2 równa się. Mamy pierwiastek i to jest współrzędna x S1, to jest współrzędna x, odwrotnie, przepraszam, to jest współrzędna x S2, to jest współrzędna x S1, to jest współrzędna y S2 i to jest współrzędna y S1. Czyli zamiast B i A widzicie, umieściłem S1, S2 i S1, S2 i S1. No już tutaj nie rozpisywałem tego wzoru, ale mam nadzieję, że tą analogię widzicie.
Upraszczamy, czyli ta długość odcinka równa się 3 do kwadratu to 9, 4 do kwadratu 16. Jest to pierwiastek z 25, a więc 5. Tyle się równa odległość między dwoma środkami. Jeśli ta własność ma być spełniona i uznamy, że nasze R2 jest równe 4, zgodnie z poleceniem i zgodnie z zadaniem, dostajemy równanie. 5 równa się R1 plus 4, gdzie R1 to jest nasze brakujące R jednego z okręgów. Obliczamy, R1 musi się równać 1. A więc jedyną opcją, żeby ten warunek został spełniony przy tym układzie okręgów, przy tych promieniach, jest to, że promień jest równy 1 i to zaznaczam w odpowiedzi A. Nie przedłużając, tyle w tym zadaniu i tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie filmu i do zobaczenia jutro. Dziękuję za uwagę. Jeśli Ci się podobało, zostaw like i zasubskrybuj kanał. Zapraszam też do obejrzenia pozostałych filmów mojej produkcji. Propozycje znajdziesz na ekranie. Zapraszam też do wsparcia kanału, link znajdziecie w opisie filmu. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.